Witam Państwa, jak widać u góry między drzewami latają pszczoły. Pszczoły właśnie tutaj przyleciały. Jak będzie właśnie wrzucone filmiki, to ja właśnie zajmuję się kiszonkami, sianokosami. A właśnie jak zgasiłem ciągnik, usłyszałem, że mam nad głową rój. I jakieś 50 metrów tutaj za pszczołami poszedłem i przyleciały one tutaj do nas na pasiekę i prawdopodobnie wejdą do ula. Tylko akurat tutaj miejsce, które one sobie wybrały, to jest tutaj. Jest to niekompletny ul. Bo są to dwa korpusy na dole i dwie powałki ułożone, ale chyba do niego właśnie tutaj wejdą. Jak widać, dość mocno latają przy tym. Tutaj stanę trochę z boku, to będzie widać tą masę pszczół. A nie, jednak nie, schodzą do uli w rogu na pełne korpusy. Więc jest lepiej, bo tam są ule przygotowane właśnie do tego, aby pszczoły tam wchodziły. Są tam ramki, jest pełny ul właśnie z podłogą, z korpusem, właśnie powałka z daszkiem, więc jeżeli wchodzą tam, to jest bardzo fajnie, tam jest ul pusty. No a nasze pszczółki tutaj pracują. Jak widać, noszą miód, a nowa rójka właśnie tutaj przyszła. Także bardzo fajnie. Pasieka nam się powoli powiększa. Tutaj widać, jak te pszczoły z góry schodzą. Jeszcze tutaj latają. Masa, masa pszczół, ładna rójka. Akurat jestem nieprzygotowany, tutaj nie ubrany, to nie będę zaglądał. Biorę się dalej za kiszonki, a one niech tutaj sobie wchodzą. Także do zobaczenia, pozdrawiam.